Kurde, jakoś się teraz nie mogę ustawić. Hmm. To nie Nie oglądaj. A czemu mam tak przyciszony? A jest drugi pilot? A gdzie jest drugi Tutaj. Tutaj. Może te wyciszone są, może po prostu Pusz, wyzna. Nic się, to się włączyć telewizję, no znaczy Dzieciak żyje i nie ma matki. Ranimy bliskich. Spotkamy się w domu? Yeah. Ok. okay. Później naprawiamy wszystko, co się da. Co mm. Bardzo się obrazisz, jeśli cię obracam. Nie. <laughs> <laughs> Jest widz numer 1. masz się. Nie. Nasuwać? I uciekł. Umyłam ręce. Poszłam do kuchni, żeby umyć ręce. Nie zrobiłam tego w łazience, bo patrzyły na mnie jak na jakiegoś wyzona. To jak sen, że poszłam nago do szkoły. Nie wiedziałam, że są w domu. Umyłam ręce. Musisz mnie bronić. Powiedzieć, że umyłam ręce. Przepraszam. Przestań tak chodzić. Błąd. My. Jesteś miłym facetem. Nie powinieneś się ze mną wiązać. Gdybyś mnie znał, straszne. I poki Mówiłem się. Gdybyś mnie znał. Co zasłuchać? Gdybym ci powiedziała, z kim ostatnio spałam. Możesz sobie z tym nie poradzić. Jak tam cywko? Moja matka zmarła. Kiedy miałem 10 lat, zachorowała na AK. Bardzo długo się męczyła. Ojciec nigdy się nie otrząsnął. Jakby zmarł razem z nią. Tyle, że jego ciało nadal jest nadziemne. Nie rozstaje się z telewizorem i butelką szkockim. Ostatnia kobieta, z którą stałem, to moja żona. Ona też zmarła. Zginęła w wypadku samochodowym. Nie cierpiała i za to jestem wdzięczny. Nie ma w Moje szczęście chyba się odmieniło, kiedy poznałem siebie. Lubisz psy i podobało ci się, kiedy klasz się ożywiła. Potrafisz ratować ludzi. Nie mówiłem, że nie jest Witam, witam serdecznie. na no, W poprzednich odcinkach nie dostałem serca. Nie. Wszyscy słyszeliśmy o dniu rzekaków w nieumiarkowaniu wiedzą. Wyobraża sobie moją twarz. Widzi, jak strzałka wbija mu się w czaszkę. Ogniewie gniewie słyszy się zdecydowanie rzadziej. Chyba wydaje się nam, że nie jest taki groźny. Derek. Derek wyobraża sobie ciebie. Co że na mój panuje. Nazwał mnie dziwką. Zasnęłam podczas seksu. Co z tego? Dupek. Dupek. Witaj Dupko. Izabel Stevens wyszła ze szpitala. Kultacjent w końcu wychitował. Ta część pana jest dla chirurgów. Nie gadamy z ginekologami. John. Nie doceniamy znaczenia gniewne. jest bardziej bezpieczny niż tę Bo kiedy pomyślimy, ile może zniszczyć, panikiem oh. i Znajdzie się w pierwszej siódemce. To jego diagnoza. Nie Zrobię tomografię, by ocenić zmiany. Nie takie kości są złośliwe, ale możemy zastosować chemię i usunąć go chirurgicznie. Zwiąt... Co tam słuchać? Halo, halo Warto zawracać sobie głowy. się, ktoś. się Nie chcę, czy coś się dzieje? No. Nie. Nie. się? Nie. Nadal się przyjaźnimy? Tak. Słyszałam, że przeszczepiasz serce. Nie do końca. Zabierzesz mnie. Mm -hmm. Robiłem to wcześniej z doktorem. Zapytaj mnie. Proszę mnie, bardzo pomocne. Nie będę potrzebował pomocy. Masakra. <laughs> Dziewięć minut i tam małych. Czemu leżył na korytarzu? Czy mi swoje Ktoś zaczął strzelać w restauracji. Halo, halo. Ja, ja, nie Hangens i Deborah Fels. Ona ma ranę ramienia na wywok. On potarł się na plecy. Przemyśl rany, prześwietlenie i zastrzyk przeciwtenzcą. Najpierw zajmujcie się nią. Teraz się omycie. Gdy się zaczęło, schowałeś się za mną. Naprawdę? To nic nie. Wiesz, że cię kocham. Więc wykorzystałeś mnie jako żywą tak. No chyba tak! Dostaliśmy tą samą kurą To znak, że powinniśmy tak być razem. Gdzieś chyba. Nie wiem. Nie, nie, to. to jest znak. Widzę cię przez moje rany. Powodzenia. Rana postrzałowa pod Dostał 5 mg morfiny na miejsce. Za mało. Pewnie kula trafiła w piszcze. Zawieźmy ją na radiologię. Zawieźmy ją na CT. mu, rodziców. Jak się nazywa? Kendra Thomas. Ojechane. Wiesz, co robisz? Bo bardzo boli. Wie pan, co naprawdę boli? Rany postrząbie. Miał pan szczęście. Nie ma czegoś takiego jak szczęście, laleczko. Kurwa? To ogrodzona inteligencja. Kiedy zobaczyłem Ja sprawcy, przypomniałem sobie, że kiedy go zwolniłem, był wściekły. Pomyślałem, że zaraz się zacznie. Teraz, Larry, powinniście szybciej myśleć. Mają poważne rany postrzałowe, zagrażające życiu. Dobrze, że jestem wysportowany. Kiedy zobaczyłem Piteja z bronią na klik, wyskoczyłem od A tych ruch to błądzy. Zgaduję, że Pitej szukał pana. Słaniać. Widziałeś zestawy wlewki do obietniczej? Robisz szpilki? Ugrzęzłem na górze z winoweską. Nie będziecie tam trzymać wiecznie. Przez nią pochwyt przestały mnie bawić. 14 rano sprawca z więc mogą być kolejne. Zostanę. Pośrednio, specjalizujesz się w przeszczepach. po postać. Zapomnij, już prosiłam. Nic z tego. Doktorze. Podnojedzie pan po serce. Byłam pierwsza. Zajmujesz się ofiarami strzelaniny. Gdybyś zgodził się wcześniej, ja jestem wolny. Racuję na winy kolonii. Chyba, że zajmę się przestrzeń. Wsiadaj. Zajmujesz. Specjalnie widział. Czym jest ten szczęśliwiec? To Danny Durkheim. Żeby płynie, żeby się nie nie poczuł przez wszystko. Żeby się mogło tam rozstać. Grej anatomii. Odpowiedź brzmi nie. Nie wie Pani o co pytałem. Chcesz przygotować do niego do przestrzeni. Jest... Wiesz, jaką masz co To słuchać? Za bardzo przywiązałaś się do pacjenta, więc nie, nie przygotujesz go. Znam wyniki jego badań. Wiem, jak działa lwarty. Jaki dostaję leki. Ja to polaczyk tak był? Rozumiem, Ten model. ograniczenia. Obiecuję, że zachowam się profesjonalnie. Żadnych flirtów, robienia spetru, gry w każdym. Potraktuję go tak jak każdego innego. Nikt nie pisze. Może jutro wieczorem się uda. Zgoda, przekaż mu, że wiozą serce dziękuję jeśli usiądziesz na jego łóżku jaka będzie jutro o 20 albo po prostu wrócimy może więcej ludzi będzie będę Zobaczasz miał czas sobie? pisać Nie, będzie mi się chciało w ogóle nie wiem powiadomiłem rodziców poza tym trzeba ją natychmiast oprawić spójrz jaki krwioły Jestem, Jestem kierownikiem. Mam pełne ubezpieczenie. Mogę tu spędzić rok. Za wszystko zaproszę. ma. co tam schać. Bo teraz masz presję. Będziesz tu jeden dzień i zapłacisz fortunę. <słuch> Dostanę więcej morfiny. Jeśli się nie Sprawdzi pani co z Kendrą? Przyjaźnicie się? Nie, ale wszyscy ją mówią. Jest miła, koleżeńska, pięcińska. Dzieli się napiwkami z pomocnikami Kendrą. Jesteś pomocnikiem? Tak. I tylko ona stawia się bradowna. Może sam coś mu powiesz? Chciałbym. Oszczędzam, no, Spotkanie towarzyskie. Masz jeszcze 5%. Potrzebuję tej pracy. Mam dla siebie wiadomość. Dostanę lepszy telewizor. Ten jest śmiesznie mały. Dostaniesz serce. Nie chcę urządzać scenarem. Chyba powinnaś to poprosić. Bo chcę zapamiętać te chwilę. Dostaniesz serce z Mercy West. Doktor Beck już pani polika. Poleciał. tylko będziemy chodzić na prawdziwe. Tak. Proszę pani. Co się tu nie śmiejecie? Co to? Dokumenty. To nie Przyjdę potem. Czemu to podpisujesz? Dostaniesz serce. Jeśli z jakiegoś powodu będzie inaczej. Nie. Poprzedniego nie dostanę. Masz. Żadne. Możesz czekać jeszcze dwa lata. Jeśli nie dostanę tego serca, to będzie koniec. Jestem zmęczony. Nie, nie podejmiesz takiej decyzji, nie wiem. Sądziłem, że to otwarcie ją podejmie. Posłuchaj. Wierzę w niebo. Jeśli mam wybierać pomiędzy takim życiem i tym niebiem, to Nie Zobaczymy, gdzie jest uda. Przeszła na wylot. Nie ma jej. czy mu Najpierw oferujcie moją narzeczoną. czat. jest wyłączony. jestem I komentowanie na żywo nie daj się nagrać. Tak to załatwiają. Słuchaj kocham cię, zamieszkaj ze mną. Ostatnia. Wszystko jest ustawione, tylko. Czemu nikt nie pisze? Zapomnę. Będziemy mniej ważną operacji albo schowają się za nami podczas strzelaniny. Nie, wszystko jest dobrze. Też o tym pomyślałem.

Chyba, że jutro będziecie mieli czas, żeby pisać. Co się stało z Mam tutaj... Jak zasub, to wyskoczy ten komunikat. Już ja robię live. A. Z gier też robię. Widam ostatnio z Fortnite'a robiłem live'a. Jest gry a undysput. Nie wykorzystał go? Nie. Tam Nie jeszcze zajdzie. Jeszcze serce. chyba. Serce jest. A i FIFA. Serce. Jeszcze się Natychmiast przestań. Nie dotkniesz go. Trzymajcie się. Miłego wieczoru. Czy twój pacjent jest wyżej na liście? Oj. Widzę, że jeszcze widzę osobę. Ja również. Dzwolę do koordynatora. Daj spokój. Masz zamiar mnie powiedzieć jeśli będę musiał. Żeby ją zrobić. Jednak uciekli.